Dobry wieczór, witamy ponownie z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu Warty Poznań z Koroną Kielce. To spotkanie 28. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Przed Państwem bohater tego meczu, zdobywca jedynej bramki Adam Zrelak. Był z nami ostatnio po zremisowanym meczu. Dziś możemy go zaprosić jako bohatera. Adamie, oddaję głos z prośbą o ocenę meczu.
Dobry wieczór. No, myślę, że cały tydzień przygotowywaliśmy się do ważnego meczu, bo wiedzieliśmy, że mieliśmy świadomość, że to będzie taki finał dla nas i myślę, że było to i o tym, kto pierwszy zdobył bramkę, nam się to zdarzyło i byli tam jakieś fajne momenty w pierwszej połowie mieliśmy jeszcze. Myślę, że Korona tam jedną, dwie sytuacje mieli też w pierwszej połowie, ale do drugiej połowy wyszliśmy z tym, że wiedzieliśmy, że będzie dużo, dużo pojedynków. Jak się będzie ten czas kończył, no to wszystko było nerwowo już i pokazaliśmy, myślę, że charakter i ważne dla nas, że te trzy punkty zostali w domu. I teraz właśnie mam nadzieję, że w następnym meczu zdobimy tak samo trzy punkty, żeby był spokój.
Dziękuję bardzo, Adamie. Teraz Adam jest do Państwa dyspozycji. Zachęcam do zadawania pytań.
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Adam, to powiedz, jak padła ta bramka, bo tam było naprawdę takie jeszcze przed tym strzałem, przepychałeś się z Markusem. Bardzo ucierpiał chyba w tym i tam tutaj trener sugerował, że to mogło być na pograniczu faulu. Jak to z twojej strony wyglądało?
Myślę, że faulu nie. Ja widziałem właśnie, że się zabiera do tyłu i biłem pierwszy przy piłkę, właśnie dotknąłem pierwszy piłkę i on jak się skręcał, to może się coś tam wydarzyło, ale myślę, że faul to nie był. No i potem po prostu naprowadzałem na obrońców i widziałem, że się trochę rozeszli, no to <laughs> rzuciłem sobie na prawą. Myślę, że dużo ludzi się tego nie spodziewało, no <laughs> i spróbowałem właśnie dużo w treningu i przed meczem mi to padało prawą nogą, no i trafiłem to idealnie, myślę, że no i za to jestem wdzięczny.
To zapytam się jeszcze przed meczem. Wiadomo, jaka była wasza sytuacja, jaki ciężar gatunkowy miało to spotkanie. Wy 4 mecze, tylko jeden punkt, czy jednak było czuć tą presję w szatni, że, no bo mówię, waga tego meczu była ogromna.
Oczywiście, no wszyscy czuli presję, wszyscy wiedzieli, że po prostu nie gramy tylko o punkty, 3 punkty, myślę, że to był taki mecz za 6 punktów i wszyscy wiedzieli, że gramy właśnie o przyszłość. To było dla nas ważne i wszyscy wyszli tak na to boisko nastawieni i myślę, że pokazaliśmy naprawdę dobry charakter, walkę i myślę, że zdobyliśmy ważne 3 punkty i ważne dla nas, jak na psychikę, tak i dla zespołu i żeby do dalszych kolejek i do następnego meczu, bo ten jest pierwszy, chcemy właśnie pokazać tak samo to serce, walkę na boisku i myślę, że jak to zrobimy, to punkty będą chodzili.
Przegrałeś 70 minut, czyli na tyle masz sił, czy spokojnie byś dociągnął do końca meczu? Z taką, dając tyle samo zespołowi oczywiście.
Myślę, że kondycyjnie nie było jakiegoś problemu, tylko oczywiście po tej długiej dobie już tam łapaliśmy trochę skurcze, ale jakby trzeba, to by wytrzymałem do końca, ale oczywiście jest lepiej, jak wejdzie ktoś, kto jest świeży, żeby pomóc na ostatnie 20 minut.